Na plaży bym też sobie tak potańczył jak oni. Fajnie było.
Możesz tańczyć.
Mogę tańczyć?
Możesz tańczyć.
A ty zawsze za konsoletą, jak prowadzisz imprezki, to też tak sobie dylasz?
Zdarza, zdarza mi się często, co, nawet za często czasami.
Ja zobaczyłem na filmikach D J Insane'a, który będzie dzisiaj naszym gościem, że on tak bardzo się w trans chyba wprowadza.
No, no, on tam jest, tak, tak.
On żyje za tą konsoletą i jest tą muzyką chyba, którą puszcza.
Żyje tą imprezą, no. No chyba tak, no. Dlatego, dlatego może ja mogę śmiało powiedzieć, że jest bardzo dobry, no. Jak wiesz, to jest taka sama integracja z klubem, z klubowiczami jest chyba najważniejsza, nie? Jak się nie, się z nim nie zintegrujesz, on tam w sumie, on ci sam powie, co tam się dzieje.
No tak. No właśnie, nie będziemy zdradzać tego jeszcze. Przed nami jeszcze jeden flashmob. Dzisiaj taką mam ideę na te flashmoby, bo to fajna rzecz i może was zainspirujemy do tego, żeby coś ciekawego, kreatywnego zrobić w naszym Poznaniu, który ostatnio jest trochę szary moim zdaniem, bo tak chodzę po tych ulicach naszego chociażby centrum i przedmieść także, naszych przedmieść. Jakie są najlepsze przedmieścia? Pią, pią, piątkowo.
Piątkowo!
Oczywiście reszta także spoko, ale zapraszamy was tam, byście sobie trochę odpoczęli, bo tam naprawdę fajny klimat panuje wśród wszystkich mieszkańców, którzy się...
Tramwaje też jeżdżą.
Tak, jeżdżą, autobusy nawet.
Jeżdżą. A, o, tak.
O, do lasu można iść.
Można iść. Na grzyby?
Na grzyby? <laughs> Oczywiście na prawdziwki.
<laughs> Ja to mam swojego. No.
Ty masz też tutaj grzybek.
Ja mam swojego niebieskiego grzybka.
Niebieski grzybek, no no.
Tak jest.
Przed programem zawsze.
Tu o, zobacz.
<laughs> Dobrze, teraz przed wami będzie jeszcze jeden flashmob, który został zorganizowany na... na mieście, w centrum.
Po prostu, no.
Ludzie przechodzą, też niektórzy siedzą w kawiarni, nudzą się, a inni postanowili im trochę urozmaicić to siedzenie i w ogóle to egzystowanie i się okazało, że bardzo fajna rzecz i to, wiesz co mi się podoba? Że jeżeli ktoś robi flashmob, to wielu ludzi się zatrzymuje.
No bo to jest, no...
Ale ja bym się zatrzymał. Zatrzymałbyś się?
No chyba tak, no.
No ja też bym się zatrzymał.
Ja myślę, że bym się zaczął...
Dla mnie są dziwni ci, którzy przechodzą i udają, że się nic nie dzieje, wiesz.
No...
I sobie wychodzą.
Sorry memory, nie, ale wiesz.
<laughs> e, tak. E,
Ja tu mam telefon tego...
tak, i każdy jest taki w swoim innym świecie. I to mi się podoba, że podczas takich flashmobów można się zintegrować po prostu z innymi ludźmi na ulicy i może poznać nawet kogoś ciekawego, czego wam serdecznie życzę. Bo jeżeli chcecie poznać miłość swojego życia na przykład i ktoś wam powie, że w bibliotece, to spróbujcie.
I musicie iść na flash moba.
Tak, musicie iść na flashmoba i wtedy się z pewnością uda. No to przed wami flashmob, który nazwaliśmy Star Wars. A dlaczego? Przekonacie się za chwilę.